Cześć, czołem, dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się wymianą zbiornika detergentów, tego zbiornika, który nam natryskuje na detergent, dzięki któremu wpływa do pralki woda już z proszkiem. Wymieniamy ten zbiornik detergentów. Dlaczego? Możecie mieć różne ku temu powody, na przykład może być zabrudzony, także już nie możecie tego doczyścić, mógł się tam zadomowić jakiś grzybek. Ja go wymieniam akurat dlatego, ponieważ mechanicznie, technicznie jest uszkodzony, cieknie z tego zbiornika. Za chwileczkę Wam pokażę, jak to się stało. Otworzymy sobie tylko ten zbiornik. Um, Pokażę Wam wymianę krok po kroku, jak wymienić ten zbiornik, jest to bardzo proste. Zbiornik w Beko, ten dozownik detergentów w zasadzie, ten z dyszami natryskującymi wodą, jest wykonany bardzo słabo, bardzo niskiej jakości. W trakcie filmu, jak już go wyciągnę, to oczywiście Wam pokażę, w czym tkwił problem, natomiast tutaj gwoli wstępu zobaczcie, o co chodzi. Przyjechałem oczywiście z problemem takim, że pralka cieknie. Udało mi się zlokalizować wyciek, choć nie było to łatwe. Tutaj z tego łączenia tej listwy natryskującej z resztą obudowy tryskało bokiem ciśnienie i tutaj w tą szparę cisnęło, w tą szparę łączącą właśnie front z tym zbiornikiem detergentów i podczas nabierania wody pralka po prostu sikała wodą w dół. Nie był to duży wyciek, było to parę kropli i tylko w momencie pobierania przez pralkę wody. Natomiast oczywiście warto na takie rzeczy już z samego początku zwracać uwagę i naprawiać je zawczasu, niż potem mieć problem z zalanym mieszkaniem na przykład. Chociaż w tym wypadku raczej mieszkanie nie byłoby zalane. Natomiast oczywiście dyskomfort jest, usterka jest, trzeba to naprawić, a więc lecimy z tematem. Po odkręceniu dwóch śrubek z tyłu i zsunięciu górnej pokrywy wyciągamy sobie oczywiście pojemnik na detergent i odkręcamy cztery śrubki ukryte właśnie za tą szufladką na detergenty. Dzięki temu uwolnimy sobie sam zbiornik detergentów na, od tego panelu frontowego. Pamiętajcie, żeby śrubki sobie odkładać w odpowiednie miejsce, żeby ich później nie pomylić. Następnie bierzemy się tutaj za górę, odkręcamy dwie śrubki trzymające nam panel przedni. Podważamy lekko od spodu, ponieważ tutaj są ukryte zatrzaski. Wszystko robimy z wyczuciem powoli, tak żeby nie pourywać zatrzasków tego panelu frontowego. Ściągamy sobie poprzeczkę, bo ona się trzymała razem z panelem. I mamy piękny już dostęp do naszego pojemnika na detergent. Wyczepiamy sobie węże. Uważajcie, żeby nie ułamać przypadkiem, jeżeli będziecie chcieli ten sam zbiornik założyć, ponieważ demontaż ten można przeprowadzić również w celu wyczyszczenia tego zbiornika detergentów, o co chwilę Wam pokażę.
Uważajcie, żeby nie wyłamać tych zaczepów, w które wkładamy węże, bo są też ich jakości. Tutaj wąż doprowadzający już wodę do bębna ściągamy sobie. On nie jest na żadną opaskę przymocowany, tylko zaczepiony o tak na gumowe ucho. I teraz tak, mamy dozownik detergentów na wierzchu. Jeżeli chcecie sobie go przeczyścić, ponieważ jest zabrudzony, jego można o rozpołowić, odchylając zatrzaski dookoła niego i mając go tak, w takiej pozycji, jest go o wiele łatwiej umyć w wannie, w umywalce, niż kiedy jest zamontowany w pralce i wszystko nam skapuje. O te dysze, te kanały właśnie tutaj, one są wprasowane, wciśnięte na zatrzaski w tą resztę obudowy, którą trzymam w ręce. I po prostu z tego połączenia na zatrzaskach sikała woda w bok, przez co po prostu, tak jak widzieliście, w tą szparę trafiała i leciała sobie woda w dół pralki. Wymieniamy na nowy zbiornik. Montujemy sobie tutaj ten gumowy łącznik. Uważajcie, żeby on na pełnym obwodzie wszedł na pewno, żeby naszedł na ten króciec od zbiornika, żeby nie było potem wycieku. Gumowe ucho upewnijcie się, że zapięliście dobrze. A przy montażu tych wężyków od wody upewnijcie się, że lewy wężyk jest po lewej stronie, a prawy wężyk jest po prawej stronie, bo jak podepniecie na odwrót, to pralka zamiast y, pobierać proszek do prania zasadniczego, będzie pobierała płyn do płukania, czyli po prostu jeżeli pomylicie tutaj kolejność, to pralka będzie pobierała nie ten detergent, co trzeba. Także warto na to zwrócić uwagę. Montuje, montujemy sobie panel przedni, żeby wskoczył nam na zatrzaski, w zatrzaski, żeby zatrzaski nam zaskoczyły. O, to jest dobre nazewnictwo. Natomiast nie przekręcamy go jeszcze. Tutaj musimy pobawić się trochę z samym zbiornikiem, żeby on nam wskoczył na swoje miejsce w tym panelu przednim. Jak widzicie, właśnie mi się to udało. Kiedy zbiornik już wskoczy na swoje miejsce, wtedy już możemy wszystko skręcać na sztywno, nie potrzebujemy już żadnych luzów. I wymiana tak naprawdę jest przeprowadzona. Gratulacje, że Wam się udało. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli wymieniać, a wystarczy u Was tylko i wyłącznie przeczyścić ten dozownik detergentów. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Powodzenia z Waszymi naprawami i do zobaczyska w następnym filmie. Cześć!